Ty masz normalność, no to sprawa tylko do bicia, nie?
Nie! O! Pierdolone gówno.
Po prostu ja wiem, jak strzelać.
Kurwa!
No dobij to, no to już jak tego nie trafisz, to ja nie wierzę w ciebie.
Kurwa! Jest Kanada, Rosja. Ej, co? Ej, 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 ej. Rev, do something!
Co się stało?
Co jest? Aaaa! Miało być ile? Aaaa!
<laughs> A, to kurwa zobaczymy, kto się śmieje, ten się śmieje ostatni. Chyba, że mnie zadziwisz, jebany.
Tak, kurwa, w końcu!
Oj. No dawaj, dawaj, no, a nie, w sumie ty to trafisz, to Robert, on trafi wszystko. On jak leci. Dawaj teraz ty.
Co kurwa patrzysz na mnie?
<laughs>
O! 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 Kurwa!